Witam, witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj 7 rano zaczynamy od śrutownika, przyjeżdża i robimy śrutę dla naszych krów. Składniki jak zawsze będzie melasa, rzepakowa, sól, kreda i trochę śruty sojowej. Tutaj wciągniemy w połowę zboża, żeby już praktycznie opróżnić magazyn i do góry jeszcze dociągniemy resztę. Tu jest po wierzchu posypane posiewy owiec i jest jęczmieniem, a tam jest ładnie żyto i pszenżyto pod spodem. Tak samo jak widać tu. I do góry mamy jeszcze sporo owsa, więc owies też będzie, już Wam pokazuję, ześrutowany. Taką melasę nalewamy. O, fajnie to wszystko tam tak fajnie skleja ten śrut i dodaje trochę cukru. Dobra, miałem telefon, nieważne. Tutaj jest przygotowany już piasek pod posadzkę pierwszy. Tutaj na to pójdzie trochę wyrównawczego piachu, żeby to wszystko ładnie potem poubijać, więc to jest tylko tak sypnięte na razie. No i tutaj na górze mamy jeszcze trochę owsa. Nawet sporą ilość bym powiedział. To też z pół tego wejdzie, akurat będzie. Posprzątają to akurat może trochę, bo ostatnio tak się nie najlepiej to wciągnęło. I no i ze śrutem powinno nam starczyć do żniw w sam raz. Zaraz wam pokażę, jak wygląda śrut ta zbożowa u nas, ale zanim to chciałem wam pokazać. Tutaj było karmione sianem kuski z rok temu. Tu jest beton, tu jest goły beton. I na to jest tylko troszeczkę warstwa tego resztki siana obornika. I zobaczcie, jaka ładna trawa powstaje, potrafi wyrosnąć z siana. Tu nie było nic siana. Pełno koniczynki. Wiadomo, zaraz to będę wszystko zrywał, bo to trzeba posprzątać, albo kozy wypasę. Niech sobie zjedzą. Gdzieś tu widziałem, o, jakaś rzodkiew, gryka. No widzicie, wszystko tu urosło, co miało jakieś nasionko. Krówka przygotowuje się do ocielenia za miesiąc gdzieś, jak już ostatnio widzieliście chyba. Krowy nakarmione. Siano jeszcze mają. A ja zmierzam pokazać wam aktualnie, jak śruta się prezentuje. Bardzo fajnie pachnie. Jest taka, no taka fajna, ona się nie grzeje, nie butwieje, nie nic. A dzięki tej melasie jest taka, o, mniej, no taka pylista, ale mniej kurząca się i krowią bardzo smacznie pobierają.
Tutaj klasycznie jak zawsze siano, słoma. I teraz tu śrutę trzymamy, to taki zapas na 3 miesiące praktycznie. No starcza. Mamy z głowy dobre, no dobre 3 miesiące dzięki tym 3 big bagom. Więcej, no 2, 3, nie więcej nie ma sensu moim zdaniem robić. No bo też no, bez przesady. Na pół roku te myszy w coś by w to weszło i co. Takie, no w tym roku to dopiero była druga mieszalnia. Była robiona w grudniu, potem raz w lutym, może teraz w kwietniu. No takie 2 miesiące. I teraz jeszcze przypuszczamy, że w czerwcu będzie jeden mieszalnik zrobiony i zboże nam nawet trochę może zostanie. Ku naszemu zaskoczeniu, ale to dobrze. Lepiej niech zostanie, niż by miało braknąć. Albo po prostu zrobimy trochę więcej, żeby wybrać zapasy do zera. Tutaj a propos krów, to ostatnio było badanie cielności robione i niestety ku naszemu zaskoczeniu na 7 badanych z mleka, to jest próbka, 2 są cielne. Jest to <laughs> straszny wynik. No ta nie jest niecielna, o ta jest cielna, na szczęście z nią nigdy nie ma problemu z docielaniem, odpukać. No ta jest na pewno niecielna z tego co pamiętam. Ta jest niecielna. I te dwie chyba. No tylko ta się cieliła ostatnio, więc ta jeszcze okej. Ale ta? Brak słów. Jednym słowem. Ale no nic się nie zrobi. Wpływu na inseminatora no nie mamy. Myślę, no, byk byłby rozwiązaniem, ale nie w tych warunkach, no bo nie wyobrażam sobie wyprowadzać ich teraz na dwór i łapać byka. Te dwie no też się jałówki nie nacieliły, to są podpasane. Nawet zaczyna to jakoś wyglądać. Jeszcze z 4, no pół roku może postoją maksymalnie. To jest nasza najmniejsza krowa, jerseyka. No i te dwie. Ta jest, o i ta jeszcze jest cielna bodajże. Ona też się w miarę odpukać dobrze zaciela. A tak to no to szkoda gadać. Fajnie, tutaj są takie, z tej strony jest rzut praktycznie czerwonych, a tam są bardziej biało-czarne, biało takie na czerwone, ale z przewagą białego. Tu jest taki wyjątek, ale tata już są typowo Montebilardki praktycznie wszystko. Coś z tym mieszane. Każda w trochę innym umaszczeniu, ale każda ma coś z Montebilardo, bo to jest u nas była główny byk, który dłuższy czas inseminowaliśmy.
O, dzisiaj jest 20. Wczoraj były próby, dzisiaj jest taki oficjalny wypas. To też takie jałówki młode, znaczy w sumie ta starsza zna pastuch, ale młodsza nie zna, więc trzeba było nauczyć. Wczoraj tylko na próbę wypuściliśmy, no nie było się trochę, bo uciekła ta młodsza tu na górę. Na szczęście obyło się bez żadnych tam komplikacji i już do wieczora się uspokoiły, a dzisiaj na głodnego przyszły tutaj na trawkę. No jak ich uczę, to im zawsze posypuję trochę śruty, żeby były takie spokojniejsze i się skupiały głównie na tym właśnie. Dlatego też tam wybierają resztki. Ale to one miały sporo trawki przez najbliższe jeszcze 2 tygodnie, 3 nauki do żywienia się, głównie przestawienia żołądka i też nauczenia się do pastucha. Co tu jest słaby pastuch, niedobrze, powinien być mocniejszy. No ale taki tu jest, to i tak odciąłem jak najwięcej, żeby tylko szło na tę linię, to wtedy jest mocniejszy. A z wami się na dzisiaj żegnam, życzę miłej niedzieli, jeśli to oglądacie od razu, a jeżeli nie, to miłego dnia, wieczoru, poranka, całego dnia i z wami się żegnam. Zostaw subskrypcję, łapkę w górę i komentarz, jeśli coś się spodobało, skomentuj, z chęcią odpowiadam na każde pytanie.